Zajmowaliśmy się dzisiaj bardzo ważnymi obszarami. Po pierwsze ustawami dotyczącymi ochrony zdrowia, zwłaszcza ustawą o działalności leczniczej. I tu zwracamy uwagę na to, że zaproponowane rozwiązania w sensie czasowym i w sensie ilości środków finansowych, które miałyby wspomagać przekształcanie samodzielnych publicznych zakładów opieki zdrowotnej w spółki prawa handlowego, są w odczuciu marszałków niewystarczające, a terminy są zbyt rygorystyczne, zbyt szybkie. To może doprowadzić do sytuacji, w której samorządy, nie tylko samorządy województw, ale też samorządy powiatowe czy miejskie, nie będą mogły dokonać efektywnie tych przekształceń, ponieważ nie będą w stanie ponieść finansowych konsekwencji takich przekształceń. Dlatego powołaliśmy taki zespół ad hoc, który się składa z czterech członków zarządu, wicemarszałków, członków zarządu województw, którzy będą bezpośrednio pracowali z komisji, podkomisją sejmową, z komisją, komisjami sejmowymi i senackimi, bo my generalnie jesteśmy za tym, żeby ten proces realizować i chcemy przekształcać nasze placówki, mając nadzieję na większą efektywność, na pozyskiwanie dodatkowych środków z działalności komercyjnej, ale obawiamy się, że zaproponowane terminy plus zbyt małe pieniądze, które są na ten program przeznaczone, no mogą tak naprawdę uniemożliwić efektywne wykorzystanie. Duża część konwentu poświęcona była polityce spójności, przyszłemu okresowi programowania, czyli finansowania w Unii Europejskiej. I tutaj no, konwent wyraźnie opowiada się za utrzymaniem polityki spójności w dotychczasowym kształcie, licząc, że to będzie bardzo ważny element rozwoju cywilizacyjnego naszego kraju. Polska i polskie regiony potrzebują bardzo co najmniej jeszcze jednego takiego okresu, jak okres obecny, z porównywalnymi co najmniej środkami finansowymi. I też omawialiśmy tutaj no, działania z naszej strony, jakie powinny być, aktywność na scenie międzynarodowej, w Komisji Europejskiej, w Komitecie Regionów, w Parlamencie Europejskim, tak żeby wykorzystać polską prezydencję w drugiej połowie roku do tego celu. I po trzecie, żeby też w dyskusji nad budżetem unijnym na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego no, uwzględnić interesy wszystkich krajów europejskich i prowadzić tak politykę, żeby wyrównywać rozwój zarówno między regionami, jak i wewnątrz regionów. No to jest szczególnie ważne dla Mazowsza, które jest bardzo zróżnicowane wewnętrznie. No i wreszcie będziemy omawiali, omawialiśmy też problemy z realizacją projektów budowania sieci szerokopasmowych, zwłaszcza problemów wynikających z bardzo długiej notyfikacji tych projektów właśnie w Komisji Europejskiej. No tutaj pani minister Bieńkowska, Elżbieta Bieńkowska zadeklarowała pomoc i, i wsparcie do tego, aby ten proces notyfikacyjny nie trwał bardzo długo, bo to jest ważne, żeby te projekty można było realizować. Będziemy jeszcze rozmawiali o bardzo trudnej sytuacji spółki Przewozy Regionalne i co robić, żeby tę firmę uratować. No to ma znaczenie w kontekście chociażby tych dyskusji i tych wszystkich wydarzeń, które były w okresie okołoświątecznym, które no, skończyły się dymisjami prezesów czy, czy, czy wiceministra infrastruktury, więc to też jest bardzo ważny problem. Dzisiaj konwent naprawdę ma taki wybitnie roboczy, bardzo merytoryczny charakter i dotyka takich fundamentalnych kwestii na najbliższą przyszłość, a zwłaszcza rok dwa tysiące jedenasty. Rozmawialiśmy też o efektywności energetycznej, o zapewnieniu bezpieczeństwa energetycznego w regionach. Tutaj władze regionalne, ale też władze gmin mają istotną rolę do odegrania, bo poprzez swoje plany energetyczne. No a oczywiście stawiamy na to, żeby podnosić efektywność energetyczną i to, co zaproponował pan premier, żeby zmieniać taką politykę z taką, z takiej polityki antywęglowej, którą próbowano czy próbuje się realizować w dalszym ciągu w, w Europie, na politykę niskoemisyjną, to znaczy, żeby ograniczać emisje, ale nie tylko kosztem eliminowania węgla brunatnego czy, czy węgla kamiennego jako źródła energii, ale bardziej właśnie poprzez wykorzystanie chociażby nowych osiągnięć technologicznych, tak jak samochody hybrydowe czy samochody elektryczne, uzyskiwanie energii z odnawialnych źródeł energii, takich jak pompy cieplne, jak baterie słoneczne, ale też na przykład źródła energii odnawialnej drugiej generacji, czyli przetwarzanie odpadów na energię. No to bardzo ważny i chyba z punktu widzenia rozwoju też Polski, naszych regionów i naszych gmin kierunek i tutaj też temu poświęciliśmy dość dużą część konwentu.
Pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo.